Jeszcze tak szybko i krótko przed startem chciałem was zaprosić na mój serwer sharkmc kropka p l. W czwartek o godzinie dziewiętnastej odbędą się beta testy, także miło będzie, jak wbijecie, i zapraszam już do odcinka, trzymajcie się. No siemka widzowie, ogólnie z góry mówię, że jest to odcinek robiony na spontanie, bez żadnego scenariusza i tym podobnych. Mm, a w tym filmiku chciałbym was przestrzec przed takim Discordem kodu z pluginami, chociaż tam profesjonalizm leży, że tak to ujmę. Yy, chodzi po prostu o to, że mam swój serwer sharkmc kropka p l, jak on się na, na nim znajduje, i po prostu dodali plugin na komendę ukośnik ustawienia. W wielkim skrócie co to robi? Jest taki item change, co macie na już w większości serwerów Box P V P, że wam tam pod ukośnik ustawienia, o, a nawet mam, bo mam inny trochę plugin. Yy, sobie ustawiacie, czy tam ma być drop D Q, czy ma wam zamieniać bloki na walutę i tak dalej. Takie coś jak jest na przykład na Minestarze. I a że mieli akurat promocję na trzydzieści procent, stwierdziłem, że sobie fajnie skorzystam. I zakupiłem sobie ten plugin u nich. Yy, tam podali mi numer telefonu i tak dalej. Yy, do bliku, do blika, bo płaciłem blikiem. Yy, wysłałem im całą transakcję, tam napisałem w tikecie do Marcio, to jest taki typeczek z tam u nich z zarządu, że poszła kasa, daj mi licencję. Yy, to było nawet bodajże tak, to było dzisiaj bądź wczoraj, ale bardziej chyba wczoraj wieczorem. Zresztą tutaj macie teraz na ekranie, się wam teraz wyświetla ten, yy, potwierdzenie płatności i po prostu poszła kasa tam do nich. A teraz, yy, sobie się skapnąłem w ogóle, że nie mam mnie na tym Discordzie, myślę, bana może dostali czy coś, ale sprawdzam, wpisuję sobie ich jakby linka z domeny i co się okazuje? Wyjebali mi bana. Teraz macie na ekranie, że mam po prostu bana u nich na Discordzie. Nie wiem szczerze za co, bo byłem też u nich między innymi supportem, ale te chwile, gdy byłem u nich supportem, to są chyba właśnie najgorsze chwile, które były w moim życiu. To jest naj... To jest jakby straciłem po prostu czas, bo jak tam się działa patologia, to to już sobie nie wyobrażacie.
Lecz do czego yy, zmierzam? No zmierzam do tego, żebym chciałbym was po prostu przestrzec, żeby tam u nich nic nie, nie kupować, bo po prostu zostaniecie w wielkim skrócie ojebani. Yy, I co? Zostaniecie po prostu ojebani, tak jak ja to właśnie zostałem ojebany. Dodam również, że tam Kamilowi napisałem propozycję, nawet teraz macie na tym, na ekranie, jak Kamil mi odpisał, także to też bardzo fajne z jego strony to jest zachowanie. No ale cóż, jeżeli go rodzice nie nauczyli kultury, to nie wymagajmy czegoś, żeby taka osoba była kulturalna. Yy, co jeszcze? Yy, mam kolegę programistę i dzięki temu, że mam, tak, mam wyciek ich S R C, wszystkich pluginów i tak dalej. I wielu tam rze- rzeczy zaraz wam pokażę nawet na ekranie. Dzięki temu i właśnie z moim programistą przed chwilą to analizowaliśmy i się w ogóle okazało, że oni nie, oni tych pluginów nie piszą. To jest jakaś tam kurde sklejka innych pluginów. W ogóle oni kurwa programiści to, to widzę, że chyba y, znaleźli tą rangę Java Developera w płatkach śniadaniowych. Ale no po prostu yy, no nie wiem, jak wam teraz tego pokazać, bo podejrzewam, że dziewięćdziesiąt procent osób, które mnie oglądają, nawet by tego nie zrozumiały. Ale najzwyczajniej w świecie jest tam w niektórych pluginach backdoor. Co to jest backdoor? Backdoor to jest takie coś, że jak sobie wgracie to na serwer, to, że to wam może wykraść tam różne dane i tak dalej, i tak dalej. Yy, Jeżeli chodzi o to, możecie mi wierzyć na słowo bądź nie. Ja wam po prostu mówię, jak jest. Mm, Kolejną sprawą jest to, że nie wiem, czy kojarzycie, jak kiedyś prowadziłem serwer z gamerem. Gamer ma swojego też coda takiego, z botami Discord i tak dalej. I co się okazało? Gamera też ojebali. Coś tam gamer miał szkołę i tak dalej. Nie mógł tam troszeczkę robić tych botów i tak dalej. Zresztą macie tutaj teraz na ekranie screena, y, co gamer dał na swojego coda na temat ich. Możecie sobie teraz spauzować film, sobie to przeczytać. Mm, a teraz macie jeszcze screeny, te, które tam właśnie były w tym ogłoszeniu. Jak Kamilo go po prostu najzwyczajniej w świecie ojebał. Tam nie chciał potem mu kasy za to dać i tak dalej. I też gamerowi dał y, bana na Dreamcode'zie. Yy, także to też sobie zerknę szybko jeszcze, czy jakiś temat powinienem jeszcze poruszyć. Ale wydaje mi się, że nie. Filmik jest króciutki, bo już ma pięć minut. Bo to ma być po prostu szybki film na spontanie. Po prostu film ostrzegawczy dla was przed y, code'em, jakim jest DreamCode.
Yy, napisałem do Kamila, o co chodzi, lecz dalej nie otrzymałem wiadomości zwrotnej, bo tak, miałem Kamila w znajomych, a może mi odpisał? Nie, słuchajcie, usunął mnie ze znajomych. Jak do niego napisałem, teraz macie screena, yy, jak do niego napisałem, dlaczego jest jebaną kurwą. Yy, i macie teraz screena, jak widzicie, że usunął mnie ze znajomych. Także odczytał i usunął mnie ze znajomych, także no bardzo fajne zachowanie, drogi Kamilu, ale film się i tak pojawi. No i dobra widzowie, i tak już na sam koniec mogę wam pokazać, że po prostu jak ten film się fajnie wybije, to poleci jakby wyciek ich y, wszystkich pluginów i tak dalej. Teraz wam pokażę w tym momencie. Tu macie wszystko, co tu jest. Tu, tutaj jest, jest, to, jest jakiś tam token, chyba token ich bota Discord. Tak, udało mi się też go zdobyć, bo z ich deweloperem, który mi robił bota, też dobrze trzymam, także wiecie. Tu jest S R C wszystkich pluginów. Tu macie ich wszystkie pluginy, lecz to jeszcze będzie zaktualizowane do tych jeszcze nowszych pluginów. Tylko muszę sobie pobrać. Yy, także Kamilku, lepiej sobie zobaczyć serwer. Tu jest paczka Skygen, paczka Box P V P. A macie, że to nie jest żadne puste jakieś konfigi, pluginy jakieś jest na, na, na Bungee, Piorun, co to jest. Wszystko mam, tak samo Skygen. Także no, drogi Kamilku z Dreamcode'a, zadarłeś z nieodpowiednią osobą, bo tak opierdalałeś mnie na czternaście złotych i od razu zanim polecę komentarze, nie, nie płacę o czternaście złotych, ja mam te czternaście złotych szczerze wyjebane, bo więcej na godzinkę zarabiam. Eee, tam sobie za sobie pracuję. Także po prostu Kamilku, wypchaj się tymi czternastoma złotymi, ale nie wiem, czy było warto, ponieważ rozkręciłeś koło zębate. Nie mam jakichś dużych za- zasięgów, lecz mam jakieś tam wpływy. Także to dziękuję wam za obecność. Przypominam tylko, że już w czwartek, ósmego tego, ósmego czerwca o godzinie dziewiętnastej są beta testy mojego serwera, czyli shark m c kropka p l, yy, nowej edycji Box P V P. Także co, dziękuję wam za obecność. Pamiętajcie, nie kupujcie pluginów u Dreamcode'a i tak dalej. Yy, I co? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i cześć.